I got broads in Atlanta. Just to lean.
Witajcie, moi drodzy, a w dzisiejszym filmie opowiem o tym, jak sprzedałem wszystkie moje bitcoiny. Serdecznie zapraszam do materiału. Zanim sobie poważnie zaczniemy, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Mamy ponad 4000 subskrybentów, a ja bardzo szybko chciałbym dobić 5000, więc zachęcam Cię do tego. Ostatnio nagrywałem o tym, jak kupuję akcje, o technologii troszeczkę, jaki telefon kupić, o analizie jednej kryptowaluty, takiej też ciekawej memcoinie i o inwestycjach, czyli co to są konta OKI. W pierwszym linku z mojego opisu możesz też sobie sprawdzić, jakie platformy polecam, gdzie kupuję, gdzie sprzedaję krypto, akcje, gdzie rozliczam podatki od krypto, od akcji oraz zapraszam Cię do śledzenia moich social mediów, to jest Instagram, Twitter i YouTube. Nominalnie zaczynaliśmy sobie zawsze od zasad serii, natomiast teraz nie będziemy na to tracić czasu. Jeżeli chcesz, spauzuj sobie to wideo i przejrzyj sobie, jakie tutaj te zasady serii, jeżeli jesteś pierwszy raz na tym kanale, obowiązywały do tej pory. Nadmienię sobie jeszcze, że tutaj jest seria Kupuję Kryptowaluty i to jest składowy film do tej serii, gdzie od ponad 3 lat kupujemy różne kryptowaluty i ja miesiąc co miesiąc pokazuję jak, co, kiedy, jakie, dlaczego i tego typu analizy, więc też warto sobie prześledzić. Linki do najważniejszych filmów i do najważniejszych filmów będą w opisie tego materiału. Jak możesz jeszcze zauważyć, ja tutaj od miesiąca pisałem, nagrywałem, jak się przygotowuję do hossy, a ostatnie krypto kupowałem 3 miesiące temu, kiedy ATH Bitcoina był po 111 tysięcy dolarów. Przejdźmy sobie do analizy szybko tego, co się dzieje w momencie nagrywania tego filmu na rynku kryptowalut. Od razu uprzedzę, w tym filmie nie będę kupował nowych kryptowalut, ale przeanalizujemy sobie to, co zrobiłem i co robił będę. Fear and Greed Index jest na poziomie neutralnym, 41 punktów, czyli takie no lekka panika. Altcoin Season 52, czyli takie nie wiadomo co. CoinMarketCap 20 najpopularniejszych krypto tutaj 243, to jest tutaj jakaś średnia, a market cap 160 bilionów dolarów. Wolumen oczywiście, market cap 3,83, no to jest jeszcze ta większa wartość. Jeżeli patrzymy sobie na sprawy dominacji, no to Bitcoin prawie 58%, Ethereum 13,6% i altcoiny 28,4%, co oznacza, że alt sezonu jeszcze nie ma, czy będzie, nie wiadomo, zobaczymy, może się o tym na przestrzeni najbliższych tygodni dowiemy. Jeżeli chodzi o samego Bitcoina, ja uznałem, że to jest dobry moment, żeby zacząć sobie coś tutaj sprzedawać. Informowałem o tym od dawna na Twitterze, Instagramie, na moich filmach. Wygląda wykres w ten sposób. Myślę, że jest dość atrakcyjny nadal. Oczywiście ATH Było na poziomie 23 dni temu 124 tysięcy dolarów. Natomiast w tym momencie ja złapałem i Wy też możecie, oczywiście nie wiadomo kiedy to oglądacie, na poziomie 111 tysięcy dolarów. Ale o tym za chwilę. Generalnie od dłuższego czasu no jest taka sinusoida, jest status, można powiedzieć, neutralny. Nie do końca wiadomo, co się będzie działo, jak będą rynki reagowały, przede wszystkim gospodarka amerykańska, rynek akcji, co się może wydarzyć, co zrobi Trump, stara śpiewka i zobaczymy, co dalej. Swoją drogą podlinkuję też ten film, Strategię Bitcoina, bardzo ważny film, uważam, że tutaj jest wytłumaczone wszystko, to jak rozgrywać bitcoiny, niekoniecznie cały rynek kryptowalut i niekoniecznie altcoiny, ale bitcoina cyklicznie, odkąd on istnieje, rok w rok, przez cykl, z cyklu na cykl, przez 4 lata na kolejne 4 lata, aby na nim zawsze efektywnie po prostu zarabiać. Dlatego ten film jest bardzo ważny, w nim tłumaczę tą zasadę, której ja się teraz w tym momencie trzymam cały czas. A co możemy zobaczyć? To możemy zobaczyć to, że na przykład jest taka strategia 500 dni, o tym w tym filmie, gdzie BitHub już mówił o tym w maju drugiego, czyli pół roku temu praktycznie 2025 roku. Zgodnie z kalendarzem 500 dni od ostatniego halvingu Bitcoina upływa, no to jest takie tłumaczenie dziwne, upływa na początku września 2025, czyli to jest znak, prawda? Ale o co tutaj chodzi? Jeśli cykliczność przetrwała mimo wszystkich zawirowań, to właśnie teraz powinniśmy znajdować się w fazie, w której Bitcoin stopniowo przygotowuje się do największego wybicia w tym cyklu. Ale to było w maju. Oznacza to tutaj tyle, oni tutaj zasugerowali, że na początku września to mogą być finalne wzrosty Bitcoina. Dlatego też wiadomo, nie wyłapiesz nigdy górki, ale to może być to. Ja na swoim Twitterze, do którego zachęcam Cię do obserwowania, 3 września opublikowałem informację, że sprzedałem 100% swojego bitcoina. Najszybciej mi było tamto napisać i w takim wypadku tak to zrobiłem. Ile to jest i ile zarobiłem, o tym za chwilę. Podobnie także na moim Instagramie można sobie prześledzić. Nagrywałem tutaj rolki, nie mogę Ci teraz pokazać, bo nie jestem zalogowany, o tym, jak wybijało ATH na Bitcoinie oraz też poinformowałem o tej samej informacji, że właśnie sprzedaję te bitcoiny, te, które mam. No i tutaj też najszybciej w pewien sposób można się ze mną było można było zobaczyć, co będę robił właśnie w ten sposób. Dlatego też warto ten Instagram obserwować, bo w przyszłości o swoich ruchach, tych najważniejszych, także tutaj będę wstawiał, bo nie zdążę nigdy nagrać super szybko filmu, a najprościej szybko tutaj rolkę, storkę lub prosty wpis wstawić. No i na dowód tego wszystkiego, proszę bardzo, sprzedaliśmy sobie, ja to zaraz wyjaśnię, ile to się uzbierało na giełdzie Zonda, tam gdzie pokazywałem Ci w linku na początku, to jest giełda, na której sprzedaję, bo najbardziej mi się tutaj opłaca, moim zdaniem. Sprzedaliśmy 0,034 i tak dalej bitcoinów za 13 879 tysięcy złotych. To jest po kursie 403 500 złotych. Równiutki kurs nam wyszedł, a oznacza to mniej więcej tyle, że jest to 111 tysięcy dolarów po dzisiejszym kursie w momencie przewalutowywania, gdyby to dziś po prostu po dzisiejszym kursie, gdybym to liczył.
Na dowód tego pokażę Ci też, co zostało z naszego projektu Kupuję Kryptowaluty. Mamy tam nadal, tutaj mamy tak, total value we wszystkich, całą wartość wszystkich coinów 14 264. Projekt prowadzimy ponad 3 lata. Tutaj mamy wykresy, co nam jeszcze zostało, ale o tym będzie w kolejnych filmach. Aktualnie, żeby nam się zwrot z inwestycji odbył całkowicie, 1164 zł musielibyśmy jeszcze wypłacić, bo wychodzi około 13 081 zł na plus. Tu mamy jeszcze potwierdzenie, właśnie 3 września była ta sprzedaż, ja Ci ją pokażę w transakcjach na CoinTrackingu, można to znaleźć, też do wszystkiego będziesz miał link w opisie. To była pierwsza sprzedaż z tego projektu i została ona tutaj przeze mnie pokazana. 13 695 zł zostało zakupionych, za to 0,033 bitcoina. Tutaj są różnice z tego wynikające, co na zondzie miałem, bo miałem tam jeszcze jakieś groszowe sprawy z innych jakichś tam rzeczy, więc te bitcoinów było troszeczkę więcej. Docelowo wyszło niecałe 14 tysięcy złotych za, czy tam 13 z haczykiem, za, można powiedzieć, te bitcoiny, które zgromadziliśmy sobie, ale o tym zaraz, na przestrzeni tych lat z tego projektu. Oczywiście ja z tego projektu dalej nie będę wychodził. Myślę, że może nawet coś dokupimy za jakiś czas. Natomiast czekam dalej na Ethereum, czekam na altcoiny. Zobaczymy, czy się doczekam. Trudno jest to powiedzieć. Dokładne wyliczenie prezentuje się w sposób następujący. Wszystkie bitcoiny, czyli tutaj były 3, 4, 5, 6, 7, 8 takich paczek kupowałem od maja 2022, od najtaniej po 17 tysięcy dolarów, 16 900, najdrożej po 29, czyli stosunkowo można było, widzimy, dokupować jeszcze dużo, dużo dłużej. Wydaliśmy sobie na to, ja sobie to tutaj policzyłem, wydałem 3233 zł na bitcoina, 13 695 zł było zysku, czyli zrobiliśmy 423%, 4,23x. W świecie krypto się 100% odejmuje, więc wyszłoby jakieś 323%, ale liczmy to tak prawidłowo, matematycznie, tak mi się wydaje, że będzie poprawnie. 4,23, 423% zostało zrobionych, czyli wydaliśmy na cały projekt do tej pory na wszystkie coiny 14 800, już zwrot jest na poziomie 13 695, czyli właśnie 1155 zł. Tam są, mówię, pewne złotówki różnic wynikających z różnic kursów i aplikacji, w których to zostało wprowadzone. 1155 zł potrzebujemy jeszcze, aby wyjść na zero. Natomiast mamy jeszcze tutaj całkiem fajną, pokaźną sumkę na alt season, który mam nadzieję wkrótce nadejdzie. No i co Ci mogę powiedzieć? Jeżeli robiłbyś to, co ja, robiłbyś to od początku i pokazywałem to, zresztą widać teraz też na ekranie moje inne kryptowaluty. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, co kupowałem ostatnio, to sobie zobacz na poprzednich filmach. Ja ten projekt teraz w ostatnich miesiącach prowadziłem niecyklicznie, regularnie, bo też wakacje i też ceny były takie, że już nie chciałem nic dokupować. Co będzie teraz za miesiąc, czy coś nagram, zobaczymy w tej materii. Będę informował na pewno. Mam duży pakiet Ethereum, który nie pochodzi z tego projektu też.
To nie chcę też o tym wszystkim mówić, o wszystkich portfelach, które tutaj gdzieś posiadam, natomiast chciałem się rozliczyć i chciałem pokazać z tego projektu, który tylko robiliśmy na potrzeby tego kanału, jak to będzie wyglądało i tutaj już można powiedzieć, że jesteśmy na zero, bo nawet tego 1000 nie licząc, to wyszło zero, a mamy taki moonbag, taką połowę całą portfela jeszcze, czekając na alt season w gotowości, także może być bardzo ciekawie. No i jeżeli ten film Ci się podobał, to zasubskrybuj ten kanał, daj znać w komentarzu, czy ten film Ci się podobał, jak wygląda Twoja sytuacja na rynku krypto teraz, czy wyszedłeś z Bitcoina, Ethereum, innych altcoinów, daj mi znać i widzimy się w kolejnych materiałach. Pozdrawiam serdecznie, hej!